Dzisiaj odcinek zgodny z Waszą prośbą, odcinek nieco kontrowersyjny, nie chcę nikogo urazić, więc będzie się kulturalnie na temat, rzeczowo i konkretnie. Natomiast dzisiaj o tym, o kontaktach międzygatunkowych, kontaktach między zwierzętami różnych gatunków. Ja mam tu na myśli zwierzaki, na których się znam, czyli szynszyle, króliki, świnki morskie i jeże. Jakie jest moje zdanie? Może na początku, dlaczego mam takie zdanie, a nie inne? Moje zdanie popieram przede wszystkim na doświadczeniu własnym, na kontaktach i przeanalizowaniu tematu z weterynarzami, bo oni są w tym specjalistami. Natomiast nie weterynarzami byle jakimi, tylko weterynarzami specjalizującymi się w małych ssakach i w opiece nad nimi. Czyli takich weterynarzach, którzy znają się na chorobach i na ewentualnych zagrożeniach, jakie to ze sobą niesie. Moim zdaniem generalne kontakty międzygatunkowe zwierzaków różnych gatunków ze sobą nie są wskazane, czyli króliki trzymamy z królikami, świnki morskie ze świnkami morskimi, jeże z jeżami, a szynszyle z szynszylami. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że mieszanie takie międzygatunkowe nie przynosi im żadnej korzyści. Zwierzęta mają między sobą, między członkami swojego gatunku system porozumiewania się, system komunikacji, system rozpoznawania dźwięków i ruchów i rozumieją się między sobą, natomiast tylko między swoim gatunkiem. Królik ze świnką już nie, szynszyla ze świnką nie, królik z szynszylą czy z jeżem nie. Nie rozumieją się, nie są w stanie się dogadać, mogą zrobić sobie krzywdę. Mogą zrobić sobie krzywdę, ponieważ się nie rozumieją, mogą rywalizować o pokarm, mogą przenieść na siebie różne choroby. Natomiast najczęściej te choroby to jest marginalna sytuacja, marginalny problem, natomiast również też rzecz możliwa, niewykluczona. Szczególnie na jakie choroby, na jakie kontakty między jakimi gatunkami należy zwrócić uwagę. Jest bardzo mocno rozdmuchana, nagłośniona choroba, którą przenoszą króliki, mogą być nosicielami lub mogą na nią chorować. Natomiast zgodnie z tym, jakie ja informacje otrzymałam od weterynarza, jest to sytuacja niszowa. Nie jest to temat, który pojawia się nagminnie, natomiast raczej sporadycznie, więc ta choroba może się pojawić, ale raczej nie musi, raczej się nie pojawi, natomiast warto trzymać rękę na pulsie. I dodatkowo królików, tym bardziej królików, nie łączyć, nie kontaktować z gryzoniami wszelkiej maści. Natomiast między sobą, tak jak mówię, ja w jednym domu mam króliki, mam świnki, mam szynszyle i jeże, natomiast nie ma u mnie czegoś takiego jak kontakty międzygatunkowe. Te zwierzaki nie mają wspólnego wybiegu, nie mają wspólnych klatek, nie mają wspólnych kuwet, akcesoria do czyszczenia są dezynfekowane i są oddzielne, wetbedy są oddzielne, cage linery są oddzielne, karmy i wszystko jest trzymane oddzielnie. Natomiast to jest ta sytuacja dosyć prosta i jasna, natomiast jak niektórzy z Was wiedzą, mam też koty. Koty niektórzy mają bardziej łagodne, inni mniej łagodne. Moje koty są łagodne, są domowe, przebadane, zdrowe, zaszczepione. Natomiast nie wszystkie zwierzaki, koty, psy, bo można to tutaj wyjątkowo wrzucić do jednego worka. Nie chodzi mi o porównanie między tymi zwierzakami absolutnie. Natomiast o kontakty psów czy kotów z naszymi małymi zwierzakami, bo na nich się skupiamy, tak? Czyli z zajęczakami bądź z gryzoniami, tudzież z jeżami również. Ja jestem na nie, zdecydowanie na nie. Mogą budzić zagrożenie, czyli nasz mały zwierzak będzie się stresował drapieżnikiem, to jest jedno, niezależnie od zamiaru tego psa czy tego kota wobec małego zwierzaka. Sam zwierzak może tego nie wiedzieć, na początku bardzo się stresować, jedne zwierzaki są bardziej wrażliwe, inne mniej wrażliwe na to zdenerwowanie. Niektórych to może kosztować życie, tak ogromny stres. Inna sprawa też, że koty lubią polować i to, że czasem spuścimy z oka na parę minut dosłownie taką świnkę, królika czy jeża, to może je również kosztować życie, mogą to przepłacić życiem. Inna sprawa, że kot czy pies może z podwórka, na swoich łapach chociażby przynieść groźne bakterie, pasożyty, które na naszego zwierzaka przyniesie. Także tutaj również nie. Natomiast w przypadku tych większych zwierząt głównie chodzi o zagrożenie. Natomiast są jeszcze ptaki i inne zwierzęta typu jakieś gady, płazy. Również bym nie łączyła. Zagrożenia to jest jedno, a drugie to jest po prostu totalny brak korzyści, jakie to ten zwierzak z tego będzie miał. Także generalnie zdecydowanie w mojej opinii każdy zwierzak z członkami swojego gatunku, o ile jest stadny, o ile nie jest stadny, tak jak jeż, to powinien być samotnikiem i powinniśmy to uszanować, jakie ma potrzeby i jakie ma preferencje. Jeżeli macie tutaj jakieś dodatkowe uwagi, chcecie coś dodać, to piszcie śmiało, chętnie poznam Waszą opinię w tym temacie. Temat jest ciekawy, wiem, że zdania są bardzo podzielone, natomiast jeżeli macie wątpliwości, to zdecydowanie warto pochylić się jednak w kierunku niełączenia. Jeżeli macie inne zdanie i łączycie lub połączyliście międzygatunkowo jakieś zwierzaki, warto jednak pochylić się nad tym jeszcze raz, porozmawiać z weterynarzem, weterynarzem specjalistą, przeanalizować temat. Pamiętajcie, można się pomylić, można popełnić błąd, ale zawsze można go poprawić i to jest najważniejsze.